Dzień dobry. Dzień życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek pierwsze siewy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Początek marca. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, co ja sieję. Co ja sieję na początku marca, jakie warzywa. Bo część warzyw możemy już siać na rozsady. Właśnie na początku marca. Niektóre mogliśmy nawet wcześniej, w połowie lutego, na początku lutego. Ja dzisiaj sobie przygotowałem kilka warzyw, które będę chciał posiać. Między innymi to papryki, część pomidorów, por, sałata, seler. Pokażę Wam, przypomnę taki ciekawy sposób na sianie nasion pora w tak zwanych ulitkach. Już na moim kanale były takie filmiki, ale może ktoś z Was nie widział, więc tylko takie będzie krótkie przypomnienie. Na marginesie chciałem Wam pokazać, jakie odmiany pomidorów będę siał, ile tych odmian pomidorów będę siał. Tutaj można zobaczyć, że jest ich dość sporo, po jednej i po drugiej stronie, w sumie czterdzieści trzy odmiany pomidorów. Ale to będzie oddzielny filmik pokazujący, jakie to są odmiany. Dlatego, że na pomidory to mamy czas. Ja pomidory sieję końcem marca bądź zaraz na początku kwietnia, ze względu na to, że pomidory potrzebują około pięciu do ośmiu tygodni czasu na produkcję rozsad. Więc nie ma sensu wcześniej tego wysiewać, tych pomidorów, te, które trafiają do gruntu, ale również nawet pod osłony. Z tego powodu, że ten pomidor potem jest za bardzo wybiegnięty, bo ma za mało słońca, za mało ciepła w domu, na parapetach. W związku z tym warto, aby te pomidory były wysiewane później. Ja teraz tylko na początku marca wysieję parę pomidorów, takich wczesnych odmian, które trafią do tunelu, ale naprawdę ich będzie niewiele, tylko takie na początek, żeby były, ale gro tych pomidorów, czyli większość, większość tych moich pomidorów różnych odmian będę wysiewał dopiero pod koniec marca. Może zacznę gdzieś koło piętnastego, dwudziestego. Z kolei paprykę to czas na produkcję rozsady w przypadku papryk to jest około osiem do dziesięciu tygodni, czyli praktycznie można byłoby już ją siać przed wysadzeniem tych rozsad, a wysadzamy i pomidory, i paprykę około po dwudziestego maja, czyli po tak zwanych zimnych ogrodnikach i zimnej zośce, żeby potem nie przyszły przymrozki, bo nam zniszczą nasze pomidory czy paprykę, bo, ona jest, bo, bo są bardzo wrażliwe na niskie temperatury. W związku z tym nie ma co się śpieszyć. I teraz jest sytuacja z porem. Por można wysiewać na zbiór wczesny już od końca stycznia aż do piętnastego lutego. Teraz mamy początek marca, więc ktoś może myśleć, że to jest już późno. Tak, na wczesny zbiór to jest już za późno. Ja będę siał na zbiór późny, czyli siew w marcu, ale że jest początek marca, więc ten zbiór nie będzie aż tak późny. Jeśli posieję dzisiaj, to rozsada będzie gotowa już w maju i trafi do gruntu.
Ale zbiór będzie sierpniowy, wrześniowy. A jeśli chcecie siać na zbiór zimowy, to jeszcze później należy to wysiewać, gdzieś w połowie kwietnia, w maju. I por będę siał w takich ulitkach z takiej taśmy, ale to zobaczycie, wam pokażę. No i jest marzec, możemy wysiać sałaty, sałaty masłowe, sałaty kruche, lodowe. Ja mam różne te sałaty i to możemy siać od piętnastego marca tak gdzieś do gruntu, ale możecie też parę sałat sobie posiać w szklarni, w tunelu, pod osłonami, tam gdzie jest trochę cieplej. Następnym warzywem to jest seler. Seler już można wysiewać od połowy lutego do marca. Na rozsadę oczywiście. Jest początek marca, więc praktycznie jestem w połowie tego okresu, kiedy ten seler można wysiewać, więc nie jestem spóźniony, ale też nie jestem bardzo wczesny. W związku z tym seler korzeniowy ja będę dzisiaj siał na rozsadę. Też zobaczycie, jak to robię. Ziemię do siewu i do rozsad używam takiej. Przesypuję sobie ją do miski czy do jakiegoś naczynia, po to, żeby jeszcze te grudki rozkruszyć. Czasami zdarzają się jakieś takie paprochy jak ten, który usuwam. Jakiś kawałek drzewa. Wszystko, co by utrudniało moim nasionom wschody, to usuwam. Chcąc przygotować ulitkę, ja sobie zbiłem z drzewa takie koryto na szerokość taką, jaką będę robił. Następnie mam tutaj taką piankę, którą stosuje się pod panele. Wyciąłem taki kawałek około półtora metra i szerokość około piętnastu do osiemnastu centymetrów. I tak samo jest ta skrzynia na taką szerokość skręcona. Wkładam sobie tutaj w taki oto sposób tą piankę, bo to bardzo ułatwia właśnie sprawę zawijania tego. I teraz tą ziemię do siewu wysy-, wysypuję tutaj na grubość o kilku milimetrów, dwa, trzy, maksymalnie cztery, bo nie potrzeba więcej. Trochę to wyprostuję. Tak to wygląda z tej strony. I teraz będę zawijał w takiego ślimaka. Zwijamy dość ciasno, żeby ta ziemia była mocno ubita, żeby nam się nie rozsypywała. Cały czas mocno ściskam.
Jak się już tutaj ta ziemia kończy, znowu nasypuję. I jak już zwinęliśmy ten ślimak cały, to Wam pokażę, jak wygląda. I teraz mo- można tutaj przykleić taśmę, żeby nam się ten ślimak nie rozwalał, albo od razu wsadzić do jakiejś doniczki w taki oto sposób. Dopasujcie sobie wielkościowo na przykład o tu, albo do takiej podłużnej, bo będę miał więcej tych ulitek. O, i tak na ciasno jak wchodzi, to bardzo dobrze. Teraz troszkę to ubiję. Ja już mam przygotowane swoje ulitki. Około pięć milimetrów, trzy, cztery, pięć milimetrów poniżej tutaj tej pianki ziemi, ziemię usunąłem i delikatnie ją trzeba tutaj ubić, żeby nie była bardzo taka luźna, bo te nasiona mogłyby nam wpaść za głęboko, a por będziemy siać powierzchownie. Następnie trzeba zrosić wodą. Można podlać, można to zrobić przy pomocy opryskiwacza, tak jak ja. Przed siewem warto, możecie również zaprawić nasiona na przykład środkiem Polyversum. Teraz będziemy siać. Ja tutaj mam por odmiany Bawaria. Por ma takie drobne, czarne nasionka. I teraz tutaj będziemy siać nie za gęsto w jednym miejscu. Tak najlepiej to zrobić, jeśli możecie, około pół centymetra, centymetr, jeden obok drugiego, wykorzystując wszystkie tutaj te miejsca właśnie ślimakowe. Posiałem por Bawaria. Teraz jeszcze raz delikatnie to zro-, zroszę. Nie podlewajcie za mocno, żeby wam te nasiona w jedno miejsce nie, nie ściekły, bo wam spłyną. I teraz delikatnie jeszcze przysypuję to ziemią, żeby te nasionka były delikatnie przykryte. Tak, jakieś trzy milimetry. I teraz to możecie przykryć folią do czasu kiełkowania, bądź takim o, takim pudełeczkiem, po to, żeby ta ziemia nie wysychała. Kiełkowanie nastąpi pomiędzy czternastym a dwudziestym pierwszym w temperaturze od szesnastu do dwudziestu stopni. Utrzymujcie stale wilgoć. Jak już Wam wykiełkuje, to będziecie mogli sobie dalej zraszać, a w konsekwencji będziecie wlewać wodę do tej doniczki, tam do środka, i tutaj ten por będzie chciał sięgnąć tej wody i te korzenie będą z tego pora przez całą tą ulitkę aż na dół się tworzyły. Możemy wykorzystać również taką multipaletę. Nasypujemy ziemię Tyle, ile potrzebujemy tych komór, tych rozsad wyprodukować. Następnie zraszamy. Ja sobie posieję paprykę, odmiana Bendigo. Siew na głębokość około pół centymetra do centymetra i wkładam nasionka papryki. Następnie przysypuję ziemią i zraszam. Podlewam. I papryka posiana. Posiejemy sobie teraz pomidory. Pomidory siejemy na głębokość około pół centymetra do centymetra. Ja teraz będę siał tutaj w te, w te komórki multipalety kilka odmian pomidorów, które chcę wcześniej wysadzić, jakieś dwa tygodnie do tunelu z poliwęglanu, czyli będę je chciał wysadzić do tunelu około piątego maja, może dziesiątego, czyli jakieś dwa trzy tygodnie wcześniej niż te odmiany trafią też do gruntu. I tutaj wybrałem sobie kilka odmian. Zaczniemy od tej odmiany. To jest pomidor sałatkowy, czyli taki nie za duży. Ja tylko dwa, czyli na głębokość pół centymetra. Następny. Zobaczymy też, jak te droższe nasiona z takiej firmy będą wschodziły, jak będą owocowały. Będziemy dzisiaj siać seler, seler korzeniowy. Ja akurat mam odmianę seler korzeniowy talar. I tutaj seler siejemy już od połowy lutego do połowy marca. Siejemy go na rozsadę. Ja wykorzystuję taki oto pojemniczek i będę siał tutaj w całości, a jeśli pikóweczki będą gotowe do pikowania, to będę je pikował do multipalet, każdy osobno. Będziemy siać na powierzchni, bo seler potrzebuje bardzo dużo światła słonecznego, słońca. W związku z tym my go będziemy tylko tutaj tak jakby solić i, i go wklepiemy opuszkami palców. Nie będziemy go przykrywać ziemią. Nasiona selera są bardzo, bardzo drobne, bardzo malutkie. I tutaj powierzchniowo Sobie to siejemy. Tak, zobaczcie, tylko na górze. I teraz sobie tak opuszkiem, po to, żeby nam się też te nasiona nie przemieszczały. Delikatnie, de-, bardzo delikatnie możemy to zrosić, ale uważajcie, żeby wam się nie przeniosły te nasiona. Możecie sprawdzić sobie i część, na przykład połowę, delikatnie przypruszyć ziemią. Ale zobaczcie, tutaj tą połowę tak zrobimy. Tylko tak delikatnie, prawie że wcale. I zobaczymy, czy będzie różnica, które wzejdą szybciej, które później. O. I teraz to również przykryję, owinę folią śniadaniową. Będę utrzymywał stale wilgoć. Jeszcze tutaj tą część, o. Pamiętajcie, że seler korzeniowy potrzebuje wilgoci. On nie może pływać, ale musi mieć stale wilgoć, bo to taka roślina, która potrzebuje stałej wilgoci. Seler korzeniowy posiany. I dzisiaj jest trzeciego marzec dwa tysiące dwudziesty drugi rok. I dzisiaj trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ja sobie posiałem na rozsadę seler, posiałem por, posiałem paprykę, posiałem różne odmiany pomidorów, takie, które mają trafić do tunelu, czyli taka ilość niewielka, ale będę siał bardzo wiele jeszcze innych warzyw. Już za jakieś dziesięć dni, jak mi ziemia odmarznie, bo jeszcze jest stwardniała, sałaty, rzodkiewki, pietruszkę, ale będę też uzupełniał tutaj tą multipaletę i będę siał wiele odmian, bo aż czterdzieści trzy odmiany pomidorów tutaj do tych multipalet. To wszystko teraz trafia do domu na parapet, w ciepłe warunki, będzie owinięte folią, będzie utrzymywana stale wilgotność tutaj tego podłoża, aż zakiełkują. Jak zakiełkują, folię zrywam, żeby nie doszło do jakichś chorób grzybowych, żeby się to nie zaparzyło. Będę czekał tylko, kiedy zakiełkują i tą folię będzie można ściągnąć. Pokażę Wam tylko, jak to fajnie mieć taki tunel. W tunelu temperatura jest około piętnaście szesnaście stopni, czasami dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, a na dworze jest około zera, plus jeden, plus dwa. Tak mocno temperatura nagrzewa się w takim tunelu z poliwęglanu. Ja sobie tutaj stworzyłem takie miejsce do siania, bo mam tutaj dość dużą przestrzeń. Ziemia jest przygotowana, teraz poprzykrywana, żeby utrzymać jeszcze tą wilgoć, żeby te poliwersum, te grzyby tam dobrze działały.
I to wszystko w tym filmiku o siewach na początku marca. Dzięki za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia.